Po pierwszym dniu Ewki przyszedł czas na kolejny.
Ewka trwa drugi dzień.
No cóż, ja mówię tak, bardzo dziękuję za wsparcie.
Właśnie podsumowaliśmy międzynarodowy plener artystyczny.
Zapraszam do podziwiania tych pięknych prac. Zapraszam do naszego domu, domu Oczami Brata na Błesznie.
Artystów z całej Europy, mam wrażenie, którzy tutaj do nas przyjechali.
Zapraszam do Teatru Nowego w Częstochowie.
Jestem mega dumny, że uchwycili uważność w sztuce, co jest motywem przewodnim Festiwalu Kultury Alternatywnej tej piątej już edycji.
I mam nadzieję, że naprawdę Anita, ja się trzymam za słowo, że dla Felicjanta, kiedy jest spotkanie, pójdziemy sobie na salę teatralną, tam zrobimy sobie wystawę naszych wszystkich prac.
Za nami występ ko-, zespołu Ampera, właśnie gra Santa Barbara, przed nami zespół Honzatko i Przyjaciele, czyli Iwona Hoł i Maciej Półtorak.
Przecież możemy sobie zamówić jedzenie albo z, z, z klubu kawiarni, wiesz, zorganizować kącik. Mamy muzyków, możemy sobie siedzieć, no i to jest super.
Kończymy Majką Jeżowską, a za nami też pokazy Teatru Oczami Brata, Teatru na Błesznie, spotkanie autorskie, gdzie rozmawialiśmy o sztuce i w jaki sposób też wpływać na edukację artystyczną w szkołach artystycznych.
No i to jest wspaniałe. No i cóż, no ja, ja się niezmiernie cieszę, że Państwo są razem z nami. Zapraszam na, na koncert za chwilę Marta Honzatko, Maciek Półtorak, e, Iwona Hołun i Majka Jeżowska. Strasznie się cieszymy, że są Państwo razem z nami.
Moc wrażeń podczas Festiwalu Kultury Alternatywnej podczas piątej edycji.
Można podziwiać te
Podczas tegorocznej Ewki wolontariusze zbierali do puszek dary finansowe, które mogą wspomóc Fundację Oczami Brata.
Zbieramy na budowę dwóch nowych domów Oczami Brata. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otworzyliśmy dom Oczami Brata, w którym mieszka obecnie szesnaście osób z niepełnosprawnością w formie rodzinnego domu pomocy, ale też mieszkania treningowego i opieki wytchnieniowej. Tam też znajduje się Teatr Oczami Brata i Teatr Nowy w Częstochowie i siedziba fundacji. A teraz chcemy zbudować dwa nowe domy, w którym zamieszka, e, zamieszkają też osoby z niepełnosprawnością, dwanaście tych osób w dwóch niezależnych budynkach, w bardzo kameralnej przestrzeni, ze względu na to, że te potrzeby, e, osób z niepełnosprawnością są nadal bardzo duże.
Wierzę w niezmienność nadziei, nadziei, w światełko na mierzei, co drogę wskaże we mgle.